Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Kochani, dzisiaj to będzie taki troszkę zwariowany film. Taki bardzo zabawny. Jak popsuć wieczorek taneczny. O, to się szykuje zabawy, to się szykuje trochę zabawnie. Na pewnie wystąpi Miś Lulek i jego znajomi, a znajomi i dowiecie się, jak popsuć wieczorek taneczny. Ale to nie znaczy, nie, znaczy to, że nie, ale wy to w ogóle to jest ważne rzeczy, które pokażę, ale nie róbcie tego. To jest bardzo złe, ale to wam po prostu pokażę, żeby was ośmieszyć. Szykuje się dzisiaj wspaniały wieczór. Idziemy na wieczorek taneczny. Dostaliśmy zaproszenie od pewnego D J-a. Na pewno włączy nam jakąś super wspaniałą muzykę. Tak! Bo koniecznie musimy tam pójść. Mam nadzieję, że nam się tam spodoba. No, raczej tak. To wieczorki taneczne są e, fajne. Hej, a co ze mną? Przykro mi, Karaluchu, nie możesz iść na to, ponieważ nie masz dwóch nóg, tylko cztery i pewnie tańczyć nie potrafisz. Pokażę wam zaraz. Psz, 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 psz. O, o, oj! I właśnie dlatego. A. Muszę coś wymyślić, żeby popsuć im ten wieczorek taneczny. Hmm. Jest! Mam pewien pomysł! Uhu, o, tutaj widzę, że przygotowali sobie ciasto, jakieś takie galaretkowe, żeby mogli sobie zjeść przed wieczorkiem tanecznym. Da im pewnie energii. Wiem! To środek na przeczyszczenie. Dolej, obleję g, um, obleję g, to, to, tego, to ciasto nim i, pe, i wtedy nie będą mogli, bo dostaną biegunki. Zjedzmy przed wieczorkiem tanecznym to ciasto. Będzie pycha. Dobrze, pierwszy ja zjem. Niam, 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 niam. Pewien kawałek. Ja teraz niam, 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 niam. Jaki pyszny, super. Niam, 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 niam. Pyszny, zaraz się szykujemy.
A few moments later.
Mmm, pospiesz się, misiu Lulku, nie wytrzymam. No, ja też nie, coś tam się stało. No, coś tam musiało zaszkodzić. Mnie też. Biegunkę chyba będę miał. O, o, jak mnie boli znowu brzuch. Idę, oj, jest, jak szybko teraz ja. O, i jak mnie znowu boli brzuch. Ja będę musiał iść znowu.
Hmm, no to nie pójdziecie na tę imprezę taneczną, bo zapaskudzicie cały klub. Mm. Kochani, to tylko film. Rzeczywistość bywa bardziej dramatyczna. Przez wypicie środków na przeczyszczenie, bez żadnych wskazań lekarskich ani innych takich rzeczy, można się przez to odwodnić i to może nawet doprowadzić do śmierci. Dlatego proszę, nie róbcie tego w domu. Muszę wymyślić jakiś inny sposób, żeby jakiś, jakiś jeszcze sposób, jakiś sposób, żeby zepsuć tę imprezę. D J, znam D J-a, który myślę, hmm, niech pomyślę. Wiem! Zrobię, pl-, wy-, przygotuję playlistę piosenek dla małych dzieci i wyślę ją D J-owi. Dobra, biorę się do roboty.
Two hours later.
Witam Was na naszej imprezie tanecznej. Wasz przyjaciel Karaluch wysłał mi playlistę, fajn-, playlistę. Nie, powie-, nie chcę, powiedział, że napisał, że nie mówi, jakie to piosenki, bo chce, żeby to była niespodzianka. Więc mówi, ale pewnie się spo-, spodobają. Dobra, no to ją odtwarzam.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Oj, lisku, lisku, wracaj już do lasu. Oj, lisku, lisku.
Hej! Jak mógł to zrobić? Nie jesteśmy małymi dziećmi! Ut-, nie utknęliśmy w dwa tysiące szesnastym roku ani wcześniej. O nie, to on musiał mnie nabrać! Co za pech! Ech, nadal zresztą, oni już nie odpuszczą tej imprezie. Jakiś może fajny, dobry sposób też wymyślę. Już mam pomysł. Przestawię im zegar o kilka godzin do tyłu, przyjdą i tam już nikogo nie będzie. Ani jednej osoby. <laughs> Dobra, idę go przestawić.
Five hours later.
Szybko biegniemy na salę taneczną. Do klubu. Szybko, szybko lecimy. Hmm, ale gdzie niby są wszyscy? I D J? No nie, zadzwonię zaraz do nich. Dzień dobry, tutaj jest tutaj D J z klubu, e, do tanecznego, muzycznego. Dzień dobry, D J-u. Chciałbym się pana podpytać, dlaczego już go, już nikogo nie, nie ma nikogo na imprezie. Spóźniają się czy co? Misiu Lulku, to chyba ty się spóźniłeś i wy też, e, i twoi przyjaciele też. E, impreza się już dawno skończyła. O nie! A przecież była dobra godzina na zegarze. Chyba nam go przestawił Karaluch.
O, ten sposób raczej nie był taki, jak myślałem. Możliwe, że był, ale znam lepszy sposób. Taki, zamknę ich w, ich w ich pokoju i wtedy nie pójdą, a klucz e, zabiorę dla siebie. Dobra, zamykam się. Wychodzimy, bo musimy się chować. Te drzwi są ciężkie. Zam rzeczywiście. No, zamknięte na klucz. Na klucz! I jak my wyjdziemy teraz ze środka? Hmm. To na pewno sprawka Karalucha. Chciał, nie chce nas wypuścić, bo nam zazdrości, że, że chce, że idziemy na taką imprezę. No. Kochani, mam nadzieję, że się spodobał Wam taki zwariowany film, bardzo zawariowany. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I pamiętajcie, nie róbcie takich rzeczy, bo to się i dla Was może źle skończyć. Dobra, do zobaczenia w kolejnym filmie.